Siemano, witam wszystkim w, witam wszystkich w kolejnym odcinku Doki Doki Literature Club. To jest odcinek chyba czwarty, ale nie wiem, nie będę ich numerował. W opisie na pewno znajdziecie playlistę z innymi odcinkami. W odcinku wcześniej czytaliśmy sobie wiersze wszystkich naszych koleżanek i w gruncie rzeczy zdecydowałem, że Sayori podoba mi się najbardziej, to znaczy jej wiersz podoba mi się najbardziej, ale bardzo chętnie, bardzo chętnie dowiem się, co wy myślicie na ten temat. I ponownie zaczynamy z tego samego punktu, w którym skończyliśmy ostatnio, czyli od Fiu.
Times you laughed. You you were just.
I jedziemy dalej. I wszyscy skończyliśmy, wysłuchaliśmy wszystkich wierszy i rozglądamy się teraz po pokoju. No to pamiętam, że dla mnie też zawsze były stresujące takie wystąpienia, a potem się już przyzwyczaiłem i przestały być stresujące. Wszyscy oceniali przeciętne umiejętności pisania. Oczywiście nie wierzymy, że nasz wiersz mógłby być fajny, ale to jest klub literacki, więc wszyscy sobie tutaj gadają. Właściwie Sayori i Monika, Yuri i Natsuki czytają swoje wiersze i zaczynają wrzucać na siebie. Yuri uważa, że jest uroczy, ale oczywiście nie skapowała symboliki. Rozważania, rozważania. Jak zwykle. Zawsze. Takie, takie osoby zawsze mają, zawsze mają sugestie.
Hmm. Uwaga, zaczynamy. Skupiłem się na czytaniu, więc musicie sobie sami tutaj poradzić, bo nie bardzo jest tutaj co komentować. A, przypomniało mi się, muszę jedną rzecz napisać. Ja nie będę pauzował nagrania, więc musicie chwilę poczekać. Właściwie nie musicie, ale poczekacie chwilę, ja sobie zrobię tylko jedną notatkę na szybko. No. Bardzo przepraszam. Czasami mam tak, że mam jakiś pomysł i muszę go napisać, zanim zapomnę, a że zapominam bardzo szybko, no to sami wiecie, jak jest. Dobra. Eee. <laughs> Uwaga. Coś się zacznie dziać. A, tutaj. Yuri jest zainteresowana nami, znaczy Boberskim. O, zaczynają się kłócić. Nie no, doceniałem wszystkie rady, spokojnie. Ale będzie zaraz wojna. Uwaga. Rozjemca się pojawił.
I klasyczny argument. Znowu, to jest w ogóle, ta gra jest przepełniona klasykami tematu. Teraz zaczyna się temat cycków. Uwaga, Natsuki mówi, że Yuri urosły cycki od razu, jak e, pojawił się Boberski. No to jest i też klasyk. To nie dotyczy ciebie. I mamy tutaj klasycznego rozjemcę, czyli ona nie lubi, jak się ludzie kłócą, ale generalnie cała reszta ma to zawsze w dupie. Uwaga. Próbujesz... Natsuki próbuje sprawić, żeby Yuri źle wyglądała w oczach Boberskiego. Na co oczywiście Natsuki zaprzecza i mówi, że ona to zaczęła. I nie jest w stanie docenić, że proste pisanie jest najfajniejsze. Eee... O, ja to tutaj... No tak, no. Czasami warto pisać prosto, a czasami nie warto pisać prosto. No to zależy bardzo od stylu osoby. Co ja mogę powiedzieć? To jest kłótnia, to jest kłótnia na temat formy. Jasne, że rozumiem. Czasami dokładnie myślę to samo. Jakim cudem wpieprzyłem się w tą sytuację, w której jestem. I że nie wiem nic na temat pisania. Co akurat nie jest prawdą, jeżeli chodzi o mnie, ale Boberski tutaj na pewno niewiele wie. Jak już mówiłem, pisał wiersz wybierając losowe słowa. No i co? Co by tutaj, co by tutaj wybrać? Zachowam się jak klasyczny japoński mężczyzna z gier komputerowych i anime. No, wydaje mi się, że w sumie wybrałem dobrze. Sayori czuje się źle. Ciekawy jestem, czy skończy się, czy skończy się gra jakoś szybko.
Uwaga. A te się nadal kłócą. Jesteście moimi przyjaciółkami. Nie sprzeczajcie się o pierdoły. No tak. Wszyscy... Niech wszyscy się pogodzą i będzie super. To mi się przypomina y, taki filmik, w której jakaś, jakaś dziwna Afroamerykanka dostała pytanie, co myśli na temat Izraela i Palestyny bodajże. I ona stwierdziła, że nie wie, kim oni są, ale że powinni podać sobie ręce i, i, i się pogodzić. Więc no to jest, to jest mniej więcej ta sama sytuacja. Moi znajomi to wspaniali ludzie i kocham ich, ponieważ są różni. Poemat Natsuki był... miał dużo uczuć w małej ilości słów, a poemat Yuri był fajny, ponieważ malował piękny obraz w głowie. To, to się zgadzam. Wszyscy są utalentowani, więc dlaczego walczymy? Ponieważ... Więc... Przy okazji... Nac... Chyba chodzi tak, że wiersz Natsuki był uroczy i nie ma w tym nic złego. A <laughs> nie, że, że, że Natsuki jest, jest urocza i nie ma w tym nic złego, a cycki <laughs> Yuri są zawsze tam, gdzie były. Duże i piękne. I Sayori <laughs> I Sayori zamiotła, zamietła chciałem powiedzieć, Boże, jak wieśniak, zamiotła sytuację, zniszczyła wszystkich. No i najlepszy sposób po kłótni jest wypić sobie herbatki i uciec. I obie uciekły. Czyli Sayori jest tutaj od rozwiązywania problemów, ponieważ Monika lubi patrzeć, jak inne jej koleżanki się napieprzają. Właściwie to źle powiedziałem, no to, to, to my mówimy do Moniki, nie?
Hmm. A, dużo chwalenia i w ogóle. No, kończymy dzisiejsze spotkanie. Jak wszyscy się czuli, pokazując innym swoje wiersze. I oczywiście dla Sayori było super. Yuri uważa, że było warto. Natsuki myśli, że w sumie było spoko, przynajmniej w większości. A ja uważam, że generalnie uważam to samo co one. Nie, nie mam swojego zdania. I że było fajnie porozmawiać z wszystkimi. Zatem robimy... Czyli co, będziemy pisać? <clears throat> Będziemy pisać kolejny wiersz. Dobra, dobra. <clears throat> Sorry. Dobra, tym razem, tym razem postaram się, żeby było to mniej losowe. Spróbujemy sobie jakiś tam, jakiś tam ten motyw przewodni ustalić do tego. Boberski i wracamy do domu. Sayori się cieszy. Sayori na pewno chce nas poderwać. Bo dlaczego by nie? Sayori, o to, co stało się wcześniej. Znaczy, o co ci chodzi? To pomiędzy Yuri i Natsuki. Czy coś takiego zdarza się często? Okazuje się, że nie. To pierwszy raz. Co robi facet, no? Szczególnie japoński, animowy, mangowy facet. Wszystkie kobiety głupieją. Czego nie rozumiem, ale nieważne. To super osoby. No, zapytała, zapytała, czy mamy z nimi problem, no ale oczywiście nie mamy problemu, że tylko chcieliśmy jej opinię.
No, co, co wiem? I oczywiście Sayori się cieszy, że może spędzić czas z nami i że dobrze się wpasowałem w całą sytuację. I że wszyscy mnie lubią, to fajnie. Każdy dzień będzie super. No, no Sayori nie zauważyła, w jakiej wielkiej dupie jesteśmy, ale będzie fajnie. No i uwaga, fajnie, fajnie będzie zaprzyjaźnić się z wszystkimi, ale czy faktycznie muszę się zatrzymywać tam? Czy faktycznie muszę tam chodzić? No i filozoficzna sentencja ogólna. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Klepę Sayori po ramieniu i, i co? I spadam do domu, tak? <laughs> Okej, czyli gadamy, gadamy sami do siebie. No. Dobra, to teraz tak. Zaczniemy. Od czego zaczniemy? Zaczniemy może coś, może coś weselszego. Hmm. Tu, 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 tu. Dobra, zaczniemy. Wodospad. Kolor. Yy. Osąd. Rybyn to jest wstążka, czy... Nie, fan... Fantastyka. Vertigo. Romans. Cukier. Szczęście. Piękno. Śmiech. Czekolada. Spokój. Parfait to są wypieki? Tak. Radość. Ciepło. Doki Doki to jest odgłos serduszka bijącego. I chichranie się oraz tęcza. Zrobiłem najbardziej jednorożcową wersję poematów w historii.
<clears throat> Dobra, całe szczęście już nas nie będą tutaj... <clears throat> Nie będą nas już tutaj męczyć. Muszę się napić trochę, bo... Kurde, gadam już dość długo. I trochę mnie gardło zaczyna, zaczyna boleć. Więc... I teraz mamy tak, mamy kolejny dzień. Kolejny dzień, kolejny dzień. I kolejne spotkanie klubu. A, że okej, dobra, czyli już się trochę tutaj pospotykaliśmy. Minęło trochę czasu. I jesteśmy już bardziej... O Jezu, przepraszam, piłem kole zero i odbiło mi się gazem. Bardzo was wszystkich przepraszam. Dobra, e, co my tu mamy? Co my tu mamy? Mm. <clears throat> Sayori jest w dobrym nastroju, bo jeszcze się nie przyzwyczaiła, że jestem w klubie, a widać ją to bardzo cieszy. <clears throat> Uwaga. No, jest głodna. Spoko. Okej. Nie pójdziemy z nią. Z- znamy, znamy jej sekret. Uwaga, wysypujemy. Czyli Sayori nie ma hajsu, a chciała nas wkręcić w kupienie jej. Chciała, chciała nas wykiwać. Ja bym jej i tak pożyczył pieniądze. Ba, zapłaciłbym za nią. No to ta Yuri podsłuchiwała. Ale oczywiście się do tego nie przyzna i że coś było w książce. <laughs> No tak. Wydała cały hajs, a teraz będzie głodna chodzić. Uwaga. No, nudne w gruncie rzeczy pogadanki. Faktycznie w każdym z nas jest diabeł, w niektórych dosłownie. Uwaga, uwaga, uwaga. Nie, nie przychodził. Tak, nie przychodzilibyśmy, gdyby, gdyby nie było babeczek. Ale no kurde, no nie jesteśmy, nie jesteśmy aż takimi wieśniakami. O Jezu. Łomatko. Sayori dostała w ryj czymś. Ciastkiem. <laughs> Czy to cud? Hmm. Natsuki rzuciła w Sa- Sayori ciastkiem. Z otwartym, z otwartym ryjem się nie gada, znaczy z pełnym, z pełną gębą się nie gada.
No tutaj. Co, słuchaj, dostałaś za darmo. Jedz. I tak, beggars can't be choosers. To darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby, tak to po naszemu tak będzie. Uwaga, będzie kradzież ciastek. Ugryzła i ucieka. Nie ma Moniki. Co się stało z Moniką? Nikt nie zauważył, że nie ma szefowej klubu. Coś się stało. To znaczy musiało się coś stać, nie? Inaczej byłaby trochę nuda. No jest popularna. Szefowa wszystkich szefów. No i pewnie zaraz przyjdzie spokojnie. Drzwi się otwierają i wpada Monika, która jest bardzo przykro, że się spóźniła. Tak, wszyscy byli, wszyscy byli strasznie zmartwieni, że cię nie ma. Myśleli, że porwali cię kosmici. Monika wybiera swój klub ponad swojego faceta. Uwaga. Czyli to nie chodzi o faceta, tylko chodzi o to, że straciła poczucie czasu. Co oczywiście nie ma żadnego sensu, zgadzam się z Natsuki. O Jezu, to się plączesz się w zeznaniach, kochana. Czyli to nie pianino. Zaczęła grać na pianinie. No uwaga, Monika będzie coś miała do Boberskiego, znaczy do mnie, no whatever, no wiecie, o co chodzi. Czyli zagra dla nas, jak trochę się, trochę się bardziej nauczy.
Nie, Monika nie chce mnie zawieść. <clears throat> W sumie spoko. Klasycznie życzymy jej powodzenia. A nie powiemy, że Sayori zaczaiła się na ciastka i uciekła. <laughs> Haha, czyli Natsuki będzie narzekała. No to taki typ. Zawsze małe jest najbardziej wredne. Z doświadczenia wiem. I tyczy się to wszystkich gatunków. Sayori zażarła całe ciastko. Natsuki zniknęła w toalecie, a Yuri czyta książki. No to co? Tym pięknym wołaniem zakończymy sobie ten odcinek. Zajrzyjcie sobie do opisu po inne, jeżeli jesteście zainteresowani. I do zobaczenia w następnym odcinku. Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.